Dokonało zmniejszenia składu osobowego zarządu na podstawie zmian w statucie dokonanych na nadzwyczajnym
Stowarzyszenie Miłośników Ziemi Gorlickiej, działające w Gorlicach od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku, cieszy się dużym zainteresowaniem mieszkańców, mimo że ma już prawie pięćdziesiąt cztery lata.
Realizacja uchwały wniosku.
Główne cele stowarzyszenia to między innymi badanie przeszłości ziemi gorlickiej, jej historycznego, kulturalno-oświatowego i społeczno-politycznego rozwoju, popularyzacja piękna i walorów turystyczno-krajoznawczych ziemi gorlickiej, czynne uczestnictwo w życiu gospodarczym, społecznym i kulturalnym powiatu gorlickiego. Obecnie stowarzyszenie liczy stu trzydziestu dwóch członków i sześciu członków honorowych, a jego prezesem jest Roman Trojanowicz. Stowarzyszenie pracuje w kilku sekcjach: organizacyjno-gospodarczej, literacko-wydawniczej, wydając między innymi od dwudziestu czterech lat kwartalnik Gorlicki, turystyczno-ekologicznej, organizując wycieczki krajoznawcze po ziemi gorlickiej do pięknych zakątków Polski i nie tylko, kulturalno-historycznej oraz do spraw współpracy z młodzieżą, między innymi przez organizowanie konkursu Znam moje miasto, znam ziemię gorlicką, którego dwudziesta piąta edycja odbyła się w dwa tysiące dziewiętnastym roku. We wtorek trzeciego marca w sali konferencyjnej Starostwa Powiatowego w Gorlicach odbyło się walne zebranie sprawozdawcze członków Stowarzyszenia Miłośników Ziemi Gorlickiej, zwołane przez zarząd stowarzyszenia.
Trzyletnia kadencja władz stowarzyszenia kończyła się w marcu bieżącego roku. Wynikła konieczność zmniejszenia składu zarządu. Komisję statutową pod przewodnictwem kolegi Romana Trojanowicza.
Przeszło pięćdziesięciu zgromadzonych członków wysłuchało sprawozdań merytorycznego i finansowego za dwa tysiące dziewiętnasty rok, przyjmując jednogłośnie obydwa sprawozdania w głosowaniu jawnym bez wniesienia uwag i zastrzeżeń.
W skład komisji weszły również skarbowicz, zastępca prezesa Czesław Kłapsa, skarbnik Bronisława Szpotowicz, sekretarz Irena Sierota.
Dzisiaj odbywamy sprawozdanie, zebranie sprawozdawcze członków Stowarzyszenia Miłośników Ziemi Gorlickiej za rok dwa tysiące dziewiętnasty. Jest to zwykłe sprawozdawcze, ponieważ w ubiegłym roku, w listopadzie, odbyliśmy nadzwyczajne zebranie sprawozdawczo-wyborcze, ponieważ, jak było wspomniane w sprawozdaniu, chcieliśmy zmniejszyć ilość członków, bo było aż trzynastu członków zarządu, a chcieliśmy troszeczkę zmniejszyć i dlatego zmieniliśmy statut i również wówczas odbyło się sprawozdawczo-wyborcze, gdzie został wyłoniony nowy zarząd pięcioosobowy zgodnie ze statutem i w ten skład pięcioosobowego zarządu ja obdarzony zostałem zaufaniem i zostałem prezesem Stowarzyszenia Miłośników Ziemi Gorlickiej, moim zastępcą Czesław Kłapsa, skarbnikiem pani Bronisława Szpotowicz i sekretarzem Irena Sierota. My już działamy od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku, czyli de facto pięćdziesiąt cztery lata. Oprócz tego również wydajemy kwartalnik. Już dwadzieścia cztery lata wydajemy kwartalnik, gdzie upowszechniamy wiedzę o przeszłości, ale również o czasach współczesnych i również o planach na przyszłość rozwoju tej pięknej naszej ziemi gorlickiej. Chciałbym jeszcze dodać, że organizujemy już w ubiegłym roku, było to dwudziesta piąta edycja konkursu dla młodzieży Znam moje miasto, znam ziemię gorlicką.